I wanna have a good time, baby.
Nie bez przyczyny usłyszeliście przed chwilą przebój zespołu Bayer Full, bo razem ze mną Sławomir Świerzyński, lider tegoż zespołu. Dzień dobry!
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Już panu mówiłam, że ja bardzo cieszyłam się na nasze spotkanie, bo <laughs> słuchajcie, moi kochani, pierwsze wspomnienie właśnie jest z zespołem Bayer Full z mojego dzieciństwa. Lat 6 miałam około, tak mniej więcej. Byłam na weselu mojej cioci i właśnie wtedy ganiałam co chwilę do orkiestry i mówiłam: zagrajcie mi proszę majteczki w kropeczki. <laughs> To był wasz niebywały hit kiedyś, ale jesteście na scenie muzycznej tak naprawdę lat 35. I od czego zaczęliście? Jak to się stało, że tak naprawdę zespół Bayer Full odniósł ten sukces?
Drodzy Państwo, no wyjaśniając, piosenka Majteczki w kropeczki jest sztandarową piosenką disco polo, 25-lecia disco polo. Natomiast gdyby nie piosenka Blondyneczka, która była wylansowana przez publiczność śląską, bo to tutaj żeśmy rozpoczęli naszą karierę, było takie radio OK w Katowicach, które zaczęło nas nagle grać. I pamiętam taką sytuację, graliśmy na koncert, jechaliśmy na koncert do katowickiego Spodka i zatrzymaliśmy się w jednej z budek do jedzenia. Nie było kiedyś żadnych restauracji po drodze. Między Warszawą a Katowicami nie było nic do jedzenia. Była jakaś tam budka stała przy drodze i w tym czasie w radio właśnie była puszczona piosenka Blondyneczka. Nasz agent mówi, no to czy pani wie, kto to śpiewa? No oczywiście, że wiem, że Bayer Full. No ale to są oni. Ja tak popatrzyłem, to jest Bayer Full.
Akurat. <laughs>
<laughs> Jakimś starym Fiatem jechaliśmy, pamiętam, straszne rzeczy. <laughs>
No ale jednak zaczęliście od blondyneczki, też wielki hit, później majteczki w kropeczki i poleciało.
No wszyscy Polacy to jedna rodzina, moja muzyka, Cyganka Janeczka, Serca dwa przecież, to też tak samo było, to był taki przebój, że to jest coś niesamowitego.
No właśnie. No mnóstwo tego jest. O ja, mnóstwo. <laughs>
Ale teraz cały czas piszemy nowe utwory, no, staramy się pisać nowe, aczkolwiek powiem Państwu szczerze, że problem to mamy z telewizją, każdą, bo no tak to, że telewizja, może nie z TVS-em, ale telewizje różnego rodzaju próbują zawsze grać tylko to i każą nam śpiewać to, co już jest znane.
Jak to?
Mówimy, mamy bardzo dużo nowych piosenek. Mamy piosenkę Lubię deszcz. Uważam, że fantastyczna piosenka rock'n'rollowa.
Idealnie na teraz, bo pada. <laughs>
Mamy piosenkę Jadę w góry. No już troszeczkę zaczęła ona światło dzienne oglądać. Wiele, wiele, wiele innych piosenek, które są, wydaje nam się, bardzo ładne, ale to publiczność musi ocenić. I jeżeli tego nie będzie, nie tylko YouTube, umówmy się, nie każdy. Moja publiczność, która jest, ma ten PESEL taki jak ja, czyli 60 lat, 61 i tam dalej, i tak dalej, to w ogóle nie wchodzi na internet, umówmy się, to jest zupełnie inna publiczność. Na naszych koncertach są ludzie od przedszkola do Opola, jak to się mówi, i dziadkowie, i wnuczęta.
Oj tak.
I dlatego nie mogę oczekiwać, żeby oni nagle robili nabijanie jakiejś tam oglądalności, coś. To jest w ogóle nie, to nie tak. To To nie ten adres.
No właśnie, powiedział pan, że macie fantastyczną piosenkę Jadę w góry i my właśnie w tym momencie będziemy mogli jej posłuchać. Tak zróbmy.
Bardzo dobrze.
<laughs> To jest najnowszy dobytek tak naprawdę zespołu Bayer Full, no bo kilka miesięcy temu była premiera tegoż teledysku.
No, 2, 3, 4 miesiące temu, to prawda, ale pisząc tą piosenkę, chciałem pokazać nasze piękne polskie góry, nasze sporty zimowe przede wszystkim, że potrafimy się tym cieszyć, potrafimy się tym bawić. Ja to jest sport narodowy Polaków, oczywiście uważam biesiadę, bo w tym jestem najlepszy, tak, podnoszenie ciężarów, żeby się nie odwodnić, te sprawy, to oczywiście tak, to jest bardzo ważne.
Jednak. No tak, tak, tak. To jest ważne, <laughs> to jest bardzo ważne.
Ale jednak wiele osób naprawdę kocha to czy narciarstwo, czy skutery, czy zaprzęgi psie, czy no wszystko, co jest związane ze śniegiem. I za to ich podziwiam. Ja zawsze z moimi dziećmi, jak jeżdżę w góry, to oni wszyscy szusują, a ja to dobrze, tatuś sobie weźmie <laughs> ciepły napój <laughs> nie wystarczy.
Picie ciepłe. <laughs> Jest fantastycznie.
Tak, tak.
Ale taki jest fakt, że zespół Bayer Full koncertuje nie tylko w Polsce, ale też poza granicami naszego kraju i to jest chyba wielki plus dla Was.
To i tylko, nie tylko dla nas, ale i dla całej Polski, tak mi się wydaje, bo teraz wróciliśmy niedawno z Kanady, gdzie graliśmy fantastyczne koncerty na Dniu Niepodległości, bo tam cały czas są one obchodzone.
Mhm.
Byliśmy w Toronto, ale no, my żeśmy objechali cały świat, umówmy się. Natomiast Chiny są cały czas na tapecie, my cały czas do tych Chin latamy. W tym roku lecimy na 70-lecie proklamowania państwa Chińskiej Republiki Ludowej, to jest październik, listopad. Tam będziemy nagrywali również oczywiście i programy telewizyjne, i grali koncerty. No i śpiewając, mówię po chińsku, po lanże chun głożen to szy i dziarzen. Laożen ju xiao hainanże, to jest Polak i Chińczyk, to jedna rodzina. Czy no najsłynniejsza piosenka, którą Chińczycy uwielbiają, naprawdę, to jest Łoci najdi, ni zajnali, ni kedżytał, łochen sianni, żono moja, tak się śpiewa po chińsku. Czy blondyneczko cin, ajdeni, hałdzia budzienni, chan chan szan cin, wolio degłociu.
Naprawdę?
W Chinach śpiewa się tylko po chińsku.
O jacie, czyli śpiewacie po chińsku?
My śpiewamy tylko po chińsku. Nie możemy śpiewać, no oni po prostu nie znają innego języka.
Naprawdę? O.
Angielski to jakiś taka niszowe dźwięki wpadają tam.
Mhm.
Polska jest postrzegana jako taka daleka, mała prowincja z północy, 30 milionów ludzi.
Mhm. Co to jest?
<laughs> Co to jest?
<laughs>
<laughs> To tam północna Mandżuria sobie tyle liczy.
Mhm.
Tak więc objeżdżamy te Chiny, drodzy Państwo, i jest nam niezmiernie miło z tego powodu, że jesteśmy rozpoznawalni jako Polacy, że nas poznają, że my chwalimy ten nasz kraj wszem i wobec. Aczkolwiek oni naprawdę kochają Polskę, uwierzcie mi Państwo. To jest jeden z niewielu narodów, który autentycznie lubi Polaków, z tego powodu, że są tak samo mentalnie związani z rodziną, jak i my. Dla nas rodzina jest najważniejsza, dla nas żona, ojciec, matka, dzieci, wnuczęta, w moim przypadku mam 6 wnucząt.
O ja, nieźle.
Tak, <laughs> to tak jest, dziadek całą gębą jestem.
<laughs> Nieźle, dziadek. <laughs>
I Chińczycy tak samo do tego podchodzą. Także tu naprawdę nie mamy z nimi żadnych problemów, ani oni z nami. Zobaczcie Państwo sami zresztą, ile Chińczyków jest w Polsce, czy słychać jakiekolwiek zgrzyt gdzieś? Nic.
No nie.
Nic, nic, bo oni wiedzą, że to rodzina jest najważniejsza. Ja się spotykam z nimi w ich domach, gdzie jest niewyobrażalnie sterylnie czysto. Tak jest czysto, jak w śląskich domach okna wyglądają.
O, to tak, tak.
Muszę Państwu...
<laughs> To prawda.
Nie, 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 ja wiem, o co chodzi. Nie, możecie mi powiedzieć, że głupoty gadam. Nie, my jak jeździmy po Śląsku, a bardzo często, czy to górnym, czy dolnym, nieważne, to zawsze patrzymy, a w szczególności w niedzielę, jak się jedzie rano, przejeżdżamy, wy tam wszyscy sobie siedzicie, grillowanie i tę sprawę, a moja koleżanka Beatka zawsze patrzy, mówi, kurka wodna, dlaczego one mają takie czyste okna?
Bo myjemy raz w miesiącu.
No błysk. Po prostu cały czas błysk, zawsze czyste, zawsze.
Tak. Muszą być.
Ja nie wiem, czy muszą.
No muszą!
No, u nas się myje, na Mazowszu się myje wiosną i jesienią.
<laughs> Jak to?
I koniec. I wystarczy.
<laughs> U nas się myje raz w miesiącu. Gazetą!
O, masz.
<laughs> Tak to jest. Czyli zna pan chiński.
Znam. Znaczy, ale nie mówię, bo się boję.
O, aha, jednak.
Boję się, dlatego że zaśpiewałem kiedyś Juandę, Juandę i wyszło na to, że śpiewam o takim małym cielaczku, który chcę mieć w domu. A powinien zaśpiewać Juandę, Juandę i jest wtedy na wieczność, na zawsze.
O. Aha.
I mówię, sorry,
Lepiej nie.
nie odzywam się.
To jest najważniejsze, że zna pan swoje piosenki po chińsku i w tym momencie jest wszystko w porządku.
Tak. Ale ja się tym różnię właśnie od wszystkich innych wykonawców na świecie, bo każdy, kto tam zajeżdża do Chin, śpiewa tam jakąś jedną zwrotkę, refren po chińsku. Natomiast jak minister kultury Chin usłyszał, że my mamy 90 minut swojego repertuaru w języku chińskim, to naprawdę zrobił duże oczy, jak Chińczyk może zrobić takie duże <laughs> oczy na to, żeśmy tyle pracy w to włożyli. Ale teraz już jest to łatwe, bo śpiewamy, mówię, i chińskie piosenki narodowe, i ludowe, nawet do tego stopnia, że nie chcą wierzyć, że my śpiewamy na żywo, podstawiają nam specjalnie, podstawiają nam żywych muzyków do grania, dają nam mikrofony, sami wysterowują i nagle patrzą, że śpiewałem taką piosenkę, jest Zajnali, zajnali, cięgłoni.
Mhm. Kojarzę?
Śliczna piosenka. <clears throat> I oni patrzą, że zaraz, no faktycznie, to oni śpiewają. Także no, jest okej. Tym bardziej, że ja jestem taką małpą estradową, która w zasadzie nie boi się niczego. Oni lubią śpiewać na ulicach. Bardzo lubią. Ale to tak śpiewają sobie, wiecie, jak to u nas nawet tak się nie śpiewa. No, wychodzi jakaś tam 3-4 kobiety i sobie uważają, że śpiewają.
Mhm.
No naprawdę, to jest coś takiego, mówię, jakbyście usłyszeli Państwo, jak Chińczyk śpiewa na swoją ludową, narodową piosenkę, to Męczenie kota to jest mało powiedziane.
Oj, no właśnie. <laughs> O ja cię, bardzo...
I ja tam do nich dochodzę Gulliver, 1,90 m. Te wszystkie kobiety mi sięgają pod, tutaj tak, ten wzrost, tak, pod pachę.
Tak pod pachę.
I ja zaczynam z nimi śpiewać te ich pieśni, to żebyście naprawdę Państwo zobaczyli to zdziwienie totalne, <laughs> kiedy patrzą tak na mnie coraz wyżej, mówię, Boże święty, coś niesamowitego.
Bardzo dziękuję. Jak jest po chińsku dziękuję?
Sie.
Siesie. To ja siesie, bardzo. <laughs> Bardzo dziękujemy za wizytę w programie Lato z TVS. Trzymam mocno kciuki i proszę wszystkich w Chinach od nas pozdrowić.
I wanna have a good time, baby.